Knockout Tour, następna jazda, gramy kośćmi i jakiś tu samochodzik mi się odblokował ostatnio. O, Bulldozer. No to dobra, spróbujmy, chociaż nie, on ma za małą prędkość. Znajdźmy coś mocniejszego, coś szybszego, chociaż hmm, czy ona jest za mała? No nie. Dobra, zobaczymy tym trójkołowcem, jak nam pójdzie. Kościak na trójkołowców Acorn Rally, czyli rajd żołędzia. sto pięćdziesiąt centymetrów sześciennych oczywiście i lecimy. W ostatnim rajdzie niezbyt dobrze mi poszło, zająłem czwarte miejsce. Gramy te rajdy pierwszy raz, żeby nie było oszustwa, także no nie znam kompletnie tras. Ale o to chodzi w tej serii, żeby grać i nie znać tras, będzie to bardziej wiarygodne. Gramy z kompem. No ale jak już wspominałem w ostatnim odcinku, zapraszam wszystkich chętnych, wszystkich was widzowie, tych, którzy mają Nintendo Switch dwa, tych, którzy grają w Mario Kart, na live'a, który odbędzie się w przyszłym tygodniu i tam zagramy sobie po prostu razem, wspólnie. Będzie to live z widzami w Mario Kart. Około dwóch godzinek nam to zejdzie, dwie godziny zmagań, także zapraszam serdecznie. Będzie można pograć ze mną, będzie po- można pokazać mi, gdzie raki zimują. No i będziemy się świetnie bawić. Także tam powstanie niedługo post na moich social mediach lub na stronie YouTube'owej. No i zapisujcie się. Zapraszam do kontaktu. Będzie, myślę, że fajna zabawa. Jest nas coraz więcej na kanale, także społeczność rośnie. Z tego jestem bardzo dumny. Dziękuję wam pięknie. No i bądźcie ze mną. Jeżeli chcecie, dajcie łapkę, zasubskrybujcie, jeżeli tego nie robicie. Przyda się na pewno, rozwijamy kanał, będzie dużo Nintendo i nie tylko. No to lecimy. Dla tych, o ale pięknie, jak ja uwielbiam szybować, dla tych, którzy nie wiedzą, no to tutaj czterech ostatnich graczy odpada. Mamy pięć odcinków specjalnych, no i trz-, czterech ostatnich zawsze jest eliminowanych i do następnej rundy przechodzi, przechodzi tyle osób, ile w danym etapie jest na miejscach od pierwszego do właśnie danej tam liczby. W tym przypadku w, spraw-, w prawym dolnym rogu widzicie, że musimy być na szesnastej pozycji lub lepiej, aby awansować do następnego odcinka specjalnego.
No więc dobrze, trzecie miejsce to jest bardzo dobry start. Lecimy sobie i łapiemy koronę lidera. I jop, więcej ślizgów, więcej ślizgów, bo mają fajne dopałki. No jak to ja uwielbiam, jak dostanę z jakiegoś nie wiadomo czegoś. No i to nie jest miłe, to nie jest miłe. Dlaczego ja się zgubi- zmieniłem w Gumbasa tego? Nie wiem, być może ktoś użył takiego power-upa. O, już się odmieniłem z powrotem w mojego kościaka. No i co? I próbujemy, próbujemy bumerangiem. Dobrze, dostał lider. Już mamy koronę, już mamy koronę, jesteśmy na przedzie, oby jej tylko nie zmarnować. Mamy jeszcze jednego bumeranga. Czy mogę rzucać do tyłu? No pewnie nie. Okej, nie mamy korony, czyli zaraz dziabniemy lidera. Hop! Pięknie trafiony, zatopiony. No to lecimy. Znów korona lidera jest dwa na sześć w odcinkach specjalnych. Ten ślizg troszeczkę się nie udał. O, jakiś pomógł mi inny tutaj gracz. Cyk! Nie zdążyłem, nie zdążyłem trafić. No, ten motocykl nawet, nawet w prowadzeniu. Zobaczymy, co będzie dalej. No, nie chciałbym znowu wylądować na czwartej pozycji, tak jak w poprzednich nokautach. Okej, okej. Tutaj jest dużo prostych, nie mamy szansy na fajny skręt. Zbieramy zawsze te dwa znaki zapytania, ponieważ losuje nam przy okazji dwie, dwa power-upy. Mhm. Piórko pozwala nam wyż-, wyżej skakać, między innymi bomba. Niespodzianka dla następnych. Chyba ktoś tam dostał, ale to nie o bomby nam chodzi, oj, oj, oj. Tylko o to, żebyśmy dostali jakąś fajną dopałkę i umocnili się na pozycji lidera, a w sumie to teraz się na niej znaleźli, bo spadliśmy, jak widzicie. Mam głośnik, mam głośnik, ale czy będę go teraz używał? Być może jak go dogonię, to mu zatrąbię troszeczkę w uszach. Uwaga, gonimy, gonimy, ależ pięknie komp tam jedzie, patrzcie, wszystkie te takie przyspieszenia zdobył, nie? Te platformy. Mhm, mhm, dwunaste miejsce lub lepiej, my jesteśmy na drugim, tutaj nam nic nie grozi. Jedziemy, jedziemy. No, troszeczkę jakbym się do niego zbliżył, chociaż na prostym też można sobie takie power-upki robić. Hop, niepotrzebnie wyskoczyłem, to wtedy użyję tego głośnika. A dobra, użyję już teraz i spróbuję go ze skorupki, z muszelki. Ciach, nie, nie trafiłem w nikogo. Dobra, walczymy dalej. Emocje tu są naprawdę zawsze duże. Naprawdę ciekawie się jeździ, nawet z kompem. Ale tak jak wspominałem, zagramy sobie już niedługo z prawdziwymi przeciwnikami, czyli z wami, kochani. Oj, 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 oj. Dopałka, bomba i może akurat, może akurat, może akurat na nią najedzie?
Ach, zdążył, zdążył przed nią. Gdzie ja mam tu jechać? Którędy, którędy? Czy po piachu, czy po, po wodzie? Po wodzie lepiej było. No nie znam tych tras, nie wiem jak lepiej wychodzi. Mm, hop. Bananki. A niech będzie, zostawimy bananki po drodze. Może ktoś na nie wjedzie. I tu mamy dopałeczkę. Cyk, dopałeczka i lecimy dwa question marki zbieramy. Są dwa. cztery na dziesięć, lecimy na drugiej pozycji. Co nam da? Widzę, że dostałem co? Coiny. Coiny dostałem i głośnik, ale to mi za bardzo nie pomogło. Przydałaby się, wiecie, ta rakieta taka czarna, moja ulubiona. Może się ją wylosuje, ale ją ciężko zdecydowanie jest wylosować. Zdecydowanie łatwiej te takie pierdółki sobie znaleźć, nie? Na przykład takie co teraz i jeszcze nie skorzystałem z tej muszli. O, jak źle. Co teraz? Co mi tam wylosuje? Jakieś jedzonko? To chyba będzie jakaś skórka albo coś. Niekoniecznie. Jest dopałka, jest dopałka. Jedziemy, jedziemy. Losuj coś fajnego. Losuj coś fajnego. Łobu dubu, dobrze. I teraz skórka, skórka, skórka. Ciach. No nie najechał na tą skórkę. Zobaczcie, jaki dziad. Okej, okej. Walka, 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 walka. No. Jest dopałka, jest dopałka. Jedziemy, jedziemy, ale mają szybkie te pojazdy. No nie, jeżeli są takie długie trasy z takimi prostymi, to już lepiej wziąć coś szybszego. No nie? Co to za napój? Co to się wydarzy? Rzucamy bombę, ale na nią nikt nie najedzie, chyba że jeszcze dostanie? Nie. Cały czas druga pozycja, cały czas jest ta druga pozycja. Gazu, gazu, kościaczku. O, coś tu się wydarzyło pięknie. Lider dostał, kabum. I co, i co? Fajnie, fajnie, jesteśmy na pierwszym, pięć na sześć, zostawiamy skórkę. Niestety w skórkę od banana nikt nie wjechał. Lecimy, lecimy dalej. Jakiegoś fajnego drifcika, czy tutaj się uda? Może się uda i z dopałki wyjdziemy pięknie i z dopałki wyszliśmy na prowadzenie. W sumie utrzymaliśmy nią i czwarta pozycja lub lepiej jesteśmy na liderze. Mamy tą piękną koronę. Zobaczcie, jak ładnie wygląda kościak w tej koronie. Kojny, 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 kojny. Skręty, skręty, o, skręty, skręty. I może teraz drifcik, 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 drifcik. O, będzie super, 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 super. Jeszcze sobie nazbieram i rakietujemy. Tak jest. Rakietujemy. No, ale nam drepczą nam po piętach. A w sumie to po oponach. Fajnego coś wylosuj. Nie chciałbym tego zmarnować. Nie chciałbym tego zmarnować. Uwaga, czy to mi coś da? Pip, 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 pip. Dało mi na jednego, ale nie jestem na liderze. Popatrzcie, jak oni zawsze w tej, na tej ostatniej mapce potrafią przyspieszyć. Jak to jest możliwe? Dlaczego tak jest?
I fajna dopałeczka w końcu, lecimy, rakietujemy, rakietujemy, ach, na trzeciej pozycji! Rzutem na taśmę, czy widzieliście, co to się wydarzyło? Ja już na tym ślizgu na drifcie leciałem, ale jeszcze cyk, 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 dopałka wpadła, wjechała i co? I mamy, e, e, o, trzecią pozycję. Dzięki, za jest, że jesteście, dzięki, że wpadacie na moje live'y, grono się powiększa, wielkie serducho dla was, boom, w waszą stronę, bądźcie zdrowi i do zobaczenia.
あなたと共に one two three のリズムで来てね。
Cześć!
いつも私はここで待ってるから。